Takim Hania, dzień dobry znowu. Mm.
No.
Będziecie troszkę musieli jeszcze popatrzeć na mój obrzydliwy strój, który pewnie nikomu się nie podoba oprócz mi.
Jeździłeś na niedźwiedziach?
Tak! Jeździłam.
A można tylko po wiosce, czy...
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wychodziłam.
Sobie zaraz. A czemu nie jeździsz na niedźwiedziu?
Bo nie chcę. A poza tym otwierałam te prezenty
No i jak?
i biednie. Słabo.
Ja, ja wiem, co tam było.
W sensie, ty otworzyłaś wszystkie? Oprócz dwudziestego trzeciego, tak?
No, ale dzisiejszego nie otwierałam. No, no.
Tylko?
I chyba wczorajszego nie.
No to wczorajszy był mega słaby, dzisiejszy był jeszcze słabszy. W sensie, wczorajszy, no to po gówno wszystkim. Przepraszam, że tak mówię. Znaczy, ja tak nie powiedziałam, tak. Taki badziewny, naprawdę bez sensu on jest. W sensie, słabe są rzeczy w tym roku. Naprawdę słabe. Naprawdę słabe. I dwudziesty trzeci był taki se i wcale nie pasował do poprzednich rzeczy.
Zaraz sobie go zobaczę.
Zamykasz oko? Ja gadam bez sensu, ja gadam jak szczur.
Tak, bo mi zimno.
<laughs> Bo jestem szczurem. No, to prawda. Ogólnie to kalendarz w tym roku jest taki średni.
Gdzie?
Mam nadzieję, że jutro będzie coś fajnego, bo jutro jest Wigilia. Wiecie, to jest taki odcinek w ogóle niezaplanowany, bo ja w ogóle nie pamiętałam, że jest yy, aktualizacja zero. Yy,
No ale nie ma głównych.
no nie ma, a miały być.
Miało być, tak podejrzewam.
Miały być, tak ludzie podejrzewali właśnie. Ale jakby oni nie mieliby czasu pewnie.
Idę na niedźwiedzia. Widać, jak ktoś jeździ na niedźwiedziu?
Nie widać.
Fajnie.
Nie będzie widać. Ja jeździłam na reniferze i kimś tam.
No.
Na tym, no na słomie jeździłam.
Co to jest w ogóle sala?
No. Oj, oj, oj.
Aha.
A! Nie!
Aha. No masz rację, nie pasuje.
Nienawidzę tego. No nie, takie ogłowie w ogóle. Stworzyłam do niego piękny outfit, chociaż to jest tak jasny niebieski na tym ogłowiu, że w ogóle mam sam rzeczy z samym ciemnym niebieskim, więc dlatego średnio wygląda.
Wow, jeżdżę na niedźwiedziu! Boże, ale zbudzona animacja.
Wow, szkoda, że nie może mieć... O, wiesz, że one mają tą samą animację w każdym tempie, tylko że po prostu zmienili tempo, bo nie chciało im się w ogóle nowej animacji. Co? Co?
Kurczę, nie działa, zostań dzikim koniem. Chciałabym, chciała, chciałam...
Chciałabyś być dzikim niedźwiedziem?
Tak, chciałam być dzikim niedźwiedziem.
Dobra, ten wyścig jest za trudny dla mnie.
Ej, czy ten, może skaczą? Ale...
Z tego będą znowu dwie czę- części.
Nie komentuję tego, jak skaczą.
Świetne animacje, Boże, nie wierzę.
Ale powiedzcie mi, czemu ja nie umiem po prostu nagrać dziesięć minut na temat, krótko i na temat, a nie ja tu się pitolę z nie wiadomo czym, gadam jakieś nie wiadomo co. Jeżdżę w jednym wyścigu pół godziny. Już dwie minuty go, dwie i pół minuty go robię. A dopiero jestem przy tym głupim moście, a to się kończy na Forcie Pinta. Halo, ale czemu one... Wow, tam jest choinka! Więcej tych pingwinów tu nie można było dowalić? Bez urazy, że tak powiem. Wow, można go...
Gdzie jest mój koń tak to teraz?
Można go prze... O tak, to jest fajne. O nie, no błagam cię, Olko.
Może tak dobrze.
Nie, nie, zdążę, zdążę, zdążę. Po prostu zdążę, muszę zdążyć.
O, ale mega! Na tym jest mega!
O wow. Wow, o nie, pokytyky, gwiazdka.
Mogę na nim coś założyć, czy nie do końca?
No ej, serio? Tutaj za choiną? W sensie, spoko, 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 spoko. Ale no właśnie ja nie umiem, tak? Ej, można wziąć podczas wyścigu może gwiazdę? Czekaj. Nie można, jak ja tego nie lubię, że podczas wyścigu nie można brać tych, tych.
Czekaj, ja zobaczę.
Nie! Nie! Poddaję się.
Ale piękne ha-
Dobra, i tak, ja jestem już tutaj w tym momencie. I ja nie chcę tego zepsuć. Ja, ja nie mogę tego zepsuć. Jak ja teraz to... Dobra, czy to... Nareszcie koniec. Ja po prostu nie umiem jeździć w wyścigach. Nie umiem. Ja nie... To nie jest dla mnie wyścig. On nie jest stworzony dla mnie. Po prostu... Nie. Nie, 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 nie. Ogólnie idę sobie teraz um, pozbierać troszkę na króliczka, bo chciałabym go mieć, więc brakuje mi tylko i wyłącznie dziewięć. W sumie mogę przejechać ten wyścig jeszcze raz, ale nie chce mi się, więc pójdę pozbierać te coś kino.
Boże, jak dziwnie na tym kimś się...
I to w sumie tyle. Ja się już z wami żegnam, a jeśli będzie jeszcze dzisiaj mnie stać na tego królisia, to na pewno pokażę wam, jak go kupuję. No więc pa! Dobry, witamy dwudziestego czwartego grudnia. Dzisiaj jest Wigilia.
Nie, to będzie pasza.
Przykro mi z powodu takiego, że nagrywamy to w Wigilię, ale po prostu wczoraj nie zdążyłyśmy już wstawić tego poprzedniej części, więc wszystko wlatuje dwudziestego czwartego grudnia.
Dobra. Dobra.
I zobaczymy, co jest w dwudziestym czwartym.
Trzy, cztery.
Nie.
Nie. Ale serio? Ale dwudziestą Wigilię?
Idę po tego jelenia.
No, no tak, już widzimy, że S S O ewidentnie zespołowi Star Stable nie chciało się wkładać jakichś fajnych rzeczy do tego, tego. I ja się tak zastanawiam, czy może królika wziąć, czy sprzęt. W sumie sprzęt będzie jeszcze długo, a łatwo chyba na niego jest ogólnie.
No za piętnaście jest, no nie?
Ja na pewno chcę siodło i owiki. A nie, to są buty, Boże, jakie owiki. Ale o, owiki, o, to są owiki.
Dobra. Bierzesz królika, bo chcę zobaczyć, czy on...
Nie mam, bo mam, brakuje mi trzech. Idę zrobić sobie wyścig, bo dzisiaj już jeden robiłam.
No dobra, ale chyba nie musisz tego nagrywać i to tyle.
Tak. No i pójdziemy do zorzy. Jeśli będzie mi się chciało, to wam nagram mojego królika i tyle. Życzę wam, życzę wam wszystkim wesołych świąt, dużo prezentów oczywiście przy okazji. Jeśli oglądacie to już po Wigilii, możecie się pochwalić, co dostaliście na święta.
No dobra.
A my się z wami żegnamy i pa pa!